Płonąca róża! Przestań natychmiast, ale... Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu Płonącej Róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij, proszę.
Ha, ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się. Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Piękne słowa. Brzmią jednak dziwnie wśród smrodu palonych ciał i krzyków mordowanych. Rozumiem, że nie dotyczą elfów i krasnoludów.
Mylisz się. Przysięga zakonu jest jasna jak wieczny ogień. Każdy zakonnik ślubował również stawać w obronie praw i władców. Powstanie nieludzi jest zamachem na najwyższą władzę w państwie. Chyba nie zaprzeczysz. Zakon został powołany, by zapewnić ład i porządek oraz umożliwić przetrwanie w obliczu nadchodzącego białego zimna.
Wyzima została zbudowana na elfich fundamentach.
Jeszcze wcześniej żyły tu gnomy, a wcześniej dzikie zwierzęta. Obaj wiemy, że to bez znaczenia.
Głęboko ubolewam nad tym, co się dzieje. Ale to nie ludzie chwycili za broń. Nie mamy wyboru. Istnieje tylko jedna droga, by ocalić świat przed zagładą.
Droga, z której się nie wraca. Rozumiem.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw, skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon. Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
I ty zdecydujesz, kto dostąpi zaszczytu życia w świecie idealnym. To właśnie jest demagogia. Słowa, za którymi kryje się chęć zdobycia władzy absolutnej. Bo przecież ktoś musi wskazywać drogę błądzącym. Nie, Jakubie. Dziękuję za taki raj.
Twój wybór. Mam nadzieję, że kiedy nadejdzie czas, zrozumiesz.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
No, tajemnicza postać. Tajemnicza postać, no.
Zaprowadzę ich do jaskini druidów.
Uważaj na siebie.
Cały czas, no, Jakub de Aldersberg mówi o czasie, prawda? No, coś, coś jest na rzeczy, coś, coś jest na rzeczy. Mówi o przyszłości związanej z białym zimnem. No, takie rzeczy.
Do zobaczenia, Wiedźminie. Dokończymy naszą rozmowę.
I jeszcze, na, przy- i jeszcze Geralt y, spłacił swój dług. E, mimo że rzekomo nic nie zrobił, chociaż tak naprawdę zrobił, tylko że nie jest do końca światem, świadom, kim, kim tak naprawdę jest Jakub de Aldersberg. Ale myślę, że fakty można łatwo połączyć, jak się zrozumie, kto ostatnio zniknął i kto się nagle pojawił.